Oto trzy rzeczy, które zmieniły moje życie. Pierwsza z nich to medytacja, bo kiedyś nie potrafiłem się zrelaksować i byłem cały czas w stresie, miałem nawet depresję i bardzo dużo czytałem książek i tak dalej, ale to właśnie w medytacji, kiedy ten umysł nauczyłem się wyłączać, odnalazłem spokój, błogość i energię do tego, żeby żyć po swojemu. Drugą rzeczą jest praca z energią seksualną. Kiedy przestałem ją marnować, to miałem dużo więcej energii do tego, żeby właśnie działać, zarabiać, podróżować i poznawać siebie. Trzecia rzecz to odkrycie swojego celu życiowego, który właśnie realizuję. I to też była w ogóle chyba największa zmiana, bo jak robimy to, co kochamy, to, co, do czego zostaliśmy stworzeni, to, co jest połączone z naszą duszą, z naszym sercem, to mamy wrażenie, że cały wszechświat nam sprzyja i całe życie się zmienia. I o tym będę więcej mówił w czwartek na live o dziewiętnastej. Możesz się zapisać w opisie. Serdecznie Cię zapraszam i miej wspaniały dzień. Peace.